Jesteśmy dzisiaj na konferencji zumtobel Group, na której chcemy przedstawić najnowsze nasze rozwiązania. Przedstawiliśmy dzisiaj nowości zarówno w grupie opraw zumtobel, thorn, jak i A C D C, czyli w trzech naszych markach. Główne nowości to system oświetleniowy szynowy w pełni szczelny I P sześćdziesiąt pięć, najnowsza gama projektorów, które ma idealne parametry oświetleniowe do oświetlenia zarówno muzeum, jak i sal wystawowych sklepów, jak również nowe rozwiązania dotyczące oświetlenia zewnętrznego. Najnowsze wyniki badań dotyczące wpływu oświetlenia na zachowania konsumentów pokazują, że odpowiedni dobór oświetlenia do danego typu konsumenta powoduje, że sklep może mieć nawet o dziesięć procent większe obroty niż dotychczas.
Najbardziej podobała mi się prezentacja dotycząca Limbic Lighting. Nie wiem, czy dobrze powtórzyłam, ale byłam pod wrażeniem badań, które dotyczyły oświetlenia w strefach sklepu.
Najbardziej e, podobało mi się to, że zumtobel trzyma rękę na pulsie, jeśli chodzi o rozwój swoich produktów i zawsze, kiedy mam styczność e, z tą firmą, to mogę się spodziewać tego, że zobaczę coś, nad czym długo pracowali i e, rzetelnie przygotowywali się do jakiegoś, e, jakiejś prezentacji nowego produktu. Moje oczekiwania e, zawsze zostają zaspokojone. To, z czym przychodzę na taką konferencję, czyli właśnie, tak jak powiedziałem, oczekiwania, chęć poznania czegoś nowego, co nie jest po prostu przedstawieniem oferty handlowej, ale przede wszystkim jest przedstawieniem rozwiązań, poszukiwań, podbudowane jest mocno taką kwestią techniczną, badawczą. Po prostu to cenię i, i wiem, że dobrze spędziłem czas i osiągnąłem to, co chciałem osiągnąć.
Na pewno wiedzę o produktach Zumtobla, bo są to dla mnie produkty dosyć nowe, więc przybliżyło mi znowu szerokie spektrum produktów. Wiedzę też o projektowaniu jak gdyby przestrzennym tej przestrzeni zewnętrznej, czyli zmierzch, noc, dzień.